Szanowni Państwo, na naszych comiesięcznych spotkaniach, marszach i apelach są nie tylko goście z zagranicy, ale też oczywiście z całej Polski. Witamy bardzo serdecznie górników, w których imieniu przemówi pan Sylwester Śpiewak.
Cieszę się bardzo. Mam olbrzymi zaszczyt, że mogę przed tak świetnym audytorium powiedzieć kilka słów. Chciałem podziękować naszym braciom z Węgier, których odwiedziliśmy w tym roku. Nie w takich pięknych strojach, które mamy teraz na sobie, ale tam naprawdę zostaliśmy przyjęci jak w najlepszej rodzinie. Dziękuję bardzo naszym braciom Węgrom za świetne przyjęcie. Cieszę się, że ich tutaj widzę. My tutaj reprezentujemy ciężką górniczą pracę, dlatego często nam śmierć zagląda w oczy i tym ludziom my się tego nie boimy. Natomiast przyjechaliśmy tutaj żądać prawdy. I taka analogia, która kojarzyła mi się i w świątyni, i w przemyśleniach naszych, i w rozmowach między nami, zaczyna się od Katynia. To, to pytanie, czy to jest ludobójstwo? Sowiecki rząd mówił, że tak, prokuratura, że nie. Setki tysięcy zamordowanych, policzyła prokuratura, że tysiąc pięćset. Nie przyznają się. Nieprawda teraz. Smoleńsk. Przygotowane wszystko, mówią perfekcyjnie. Przewrócił się kilkutonowy samolot o brzozę. Dwa i pół roku. Nie zrobiono nic. Czy my mamy w to wierzyć? Albo się spotykają na cmentarzu, mówią o biznesie, albo jeden drugiego wyciąga o pierwszej w nocy przed blok, już nie na cmentarz, bo nie ma czasu. Następują zmiany. Kto w to może uwierzyć? My w to nie uwierzymy. Żądamy prawdy. Dziękuję.